Ja zawsze, no kurwa, strasznie się bałem tego dentysty. Dla mnie to był koszmar. I ty wtedy popijałeś i mi się wydawało, że się uchronię przed tym dentystą. Że jakoś zapomnisz, ale ty przyszedłeś rano jeszcze trzeźwy i że idziemy.
Idziemy.
No i poszliśmy, kurczę. I no, i umówiliśmy się, że będziesz czekał.
Będę czekał.
No i to był ten najstraszszy... No jeden z naj... No jak byłem mały, to jeden z takich najgorszych. Bo ten strach cały dentysty. Ja wychodzę, a ciebie nie ma. A przecież ja wtedy nawet nie wiedziałem, jak wrócić, nie? I w końcu przyszedłeś, a już tak strasznym, że no masakra. Glut ci leciał i wszyscy jacyś rodzice z dziećmi. I ty byłeś taki napierdolony. Ja znów się straszliwie bałem. Właśnie najgorszy to był ten strach, nie? Że ja nie wiedziałem wtedy jeszcze tak naprawdę, co się dzieje, nie? I dlaczego tak się dzieje.
A nie pamiętasz, jak chodziłem z tobą do lekarza lekarzy?
Ja pamiętam tylko to, jak wtedy do dentysty.
I kto z tobą poszedł na czyszczenie rany w nodze, wyłuskiwanie ropnia? I trzymał cię w objęciach, jak ci w niej grzebali.
A do przychodni psychologicznej, międzyszkolnej? Boś trzy licea zmieniał, ci nie pasowały? Nieprzystosowany byłeś przecież.
Ja pamiętam najbardziej jak do dentysty.